Dziś zajmiemy się spółką nieco większego kalibru niż te, o których opowiadałem dotychczas. Saule Technologies ma kapitalizację idącą w setki milionów złotych. Same jej aktywa są wyceniane na prawie miliard. Ta spółka to naprawdę gruba ryba w akwarium New Connectu. Saule Technologies jest większa i bardziej rozpoznawalna przez inwestorów niż wiele spółek z głównego parkietu warszawskiej giełdy. Zapraszam na mój materiał. Nasza perła na newconnect weszła bocznymi drzwiami. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku przejęto notowaną na newconnect spółkę Bloomerang Investors, która była jedną z pierwszych spółek na newconnect. Zmieniono jej zarząd i prezesa i stała się Saule Technologies. Ta stara spółka, Bloomerang Investors, prowadziła coś w rodzaju alternatywnej spółki inwestycyjnej. Skupowała różne biznesy, licząc na wzrost ich wartości. Szło jej to jednak bardzo źle. W zasadzie od debiutu w dwa tysiące siódmym roku aż do przejęcia przez Saule Technologies, e, osiągała co roku straty, które często szły w miliony złotych. Jako przykład nieudanej inwestycji podam spółkę Aton H T, o której też robiłem materiał. E, uwierzyli, że przenośne spalarnie azbestu to jest bardzo dobry pomysł.
Panie.
Wróćmy jednak może do Saule Technologies i zacznijmy od tego, czym ta spółka właściwie się zajmuje. Otóż, jak sama spółka informuje, wprowadza na rynek nową generację ultracienkich i elastycznych ogniw fotowoltaicznych na bazie perowskitów. Co to są perowskity?
Proszę sobie wyobrazić materiał, który doskonale przetwarza energię słoneczną, ale nie tylko, ogólnie światło na energię elektryczną i który można nadrukować na dowolną powierzchnię, stwarzając możliwość zbudowania ogniwa słonecznego.
Czujecie ekscytację? Bo ja czuję. Tym bardziej, że właściciele spółki do skromnych nie należą. Twierdzą, że zapoczątkowali nową epokę w energetyce. Uważają, że w historii fotowoltaiki to przełom, jakiego jeszcze nie było. Wszystko w tej spółce od początku jest wyjątkowe. Nawet jak była potrzeba podpisać jakieś dokumenty, to zamawiano dźwig.
Na wysokości czterdziestu pięciu metrów podpisaliśmy bardzo ważny dokument, w którym deklarujemy chęć zielonej transformacji.
Saule w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku miało ruszyć z komercjalizacją aż w czterech obszarach.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jako pierwsi na świecie będziemy komercjalizować ogniwa perowskitowe w czterech obszarach. Building Integrated Photovoltaics, Building Attached Photovoltaics, Internet of Things, e-Mobility.
I faktycznie produkcja w nowo wybudowanej fabryce ruszyła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ale pomimo deklaracji, jakiej widzieliśmy we wcześniejszym materiale, ostatecznie komercjalizacja ruszyła dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i nie dotyczyła czterech obszarów, tylko jednego. Skupiono się na elektronicznych cenówkach sklepowych. Jak się dopiero później okazało, komercyjna produkcja perowskitowych ogniw dużych rozmiarów nie była możliwa, bo dopiero co wybudowana nowa fabryka okazała się zbyt mała. Przedstawiciel spółki, którego słyszeliśmy wcześniej, widocznie tego nie wiedział. Niemniej jednak elektroniczne cenówki sklepowe wydają się świetnym pomysłem. Sklepów i marketów przecież u nas jest pod dostatkiem, a rosnąca inflacja no, wymusza na sprzedających szybkie i częste aktualizowanie cen. Mając takie elektroniczne etykiety, można jednym ruchem myszki zmieniać ceny nawet codziennie. Co ja mówię, nawet co godzinę, albo gdyby inflacja naprawdę się rozszalała, to co minutę.
Na litość boską! Coś trzeba z tym zrobić!
Wcale nie żartuję, planowano podłączyć pod to sztuczną inteligencję i wprowadzić dynamiczne ceny, coś jak przy zamawianiu biletów lotniczych.
To, co jest tutaj super istotne, to zastosowanie sztucznej inteligencji, a także chmury obliczeniowej w zakresie dynamizacji cen i podpowiadania tego, co jest dzisiaj na topie, co można e, klientowi zaoferować, tak żeby zwiększyć przychód i ewentualnie marżę brutto na produktach.
Zawsze można pójść o krok dalej, czyli na przykład jeżeli dzień będzie wyjątkowo upalny, to podnieść ceny napojów o pięćdziesiąt procent. Zainteresowała się sieć sklepów Żabka, Orlen oraz operator telekomunikacyjny Play. Saule Technologies oferowała swoje elektroniczne etykiety w modelu Try and Buy, czyli sieć sklepów mogła przetestować wynalazek i jeśli spełniał on oczekiwania, to go kupić. Nie trudno w takim modelu było znaleźć kolejnych potencjalnych klientów. Wkrótce dołączył X COM, Rossmann, Avia, a to tylko niektóre nazwy firm zainteresowane elektronicznymi cenówkami.
Dzięki naszemu rozwiązaniu jednym kliknięciem można szybko zmieniać ceny, nie tylko w jednym sklepie, tylko w sieci sklepów, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że można to robić dużą ilość razy, ponieważ nie mamy baterii, która się zużyje.
Inwestorzy zacierali ręce, bo sama Żabka ma w Polsce chyba z milion sklepów. Dokładnie to ma ponad dziesięć tysięcy sklepów, no ale to i tak e, oznacza kontrakt idący w setki miliony złotych. A przecież jest jeszcze Biedronka. Wszystko wskazywało na ogromny komercyjny sukces.
Wejście na newconnect, wydaje mi się, jest tylko małym przystankiem. Następnym krokiem to będzie na pewno wejście na rynek główny. Wszystko przed Saule. Jest to spółka globalna, ma perspektywy na jednorożca, na jednorożca dolarowego i to będzie moim zdaniem w bardzo krótkim czasie.
Niestety raport za dwa tysiące dwudziesty drugi rok był jednak sporym rozczarowaniem. Spółka osiągnęła przychody na poziomie zaledwie jeden i osiem miliona złotych. Dla spółki o wycenie aktywów około miliarda złotych to brzmi jak nieporozumienie. Mając takich klientów jak Orlen, Żabka, Rossmann, przychody powinny być o kilka rzędów wielkości wyższe. Niestety nie znamy szczegółów co do ilości sprzedanych elektronicznych cenówek, ale wygląda na to, że wielkości zamówień no, nie porażały.
Ale promocja była, ogłoszenia to wszędzie były, nawet w kiblu.
Trudno uznać miesięczną sprzedaż na poziomie około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych za udaną komercjalizację. Nie wiemy także, czy podane przychody faktycznie pochodziły ze sprzedaży etykiet, bo w raporcie nie ma na ten temat, e, informacji. Większym problemem była jednak duża strata Saule Technologies. Mówimy tutaj o czternastu i pół miliona złotych straty na działalności operacyjnej. Uwzględniając także odpisy, to strata wynosiła trzydzieści dwa miliony złotych. Cały czas Saule Technologies poszukiwała finansowania, no aby uruchomić tą produkcję na dużą skalę ogniw perowskitowych do pokrywania nimi powierzchni budynków. Inwestorów dziwił jednak fakt, że przed debiutem na newconnect spółka chwaliła się przecież komercyjnymi zastosowaniami perowskitowymi na budynkach.
No i mamy to, proszę Państwa.
Zarząd wyjaśniał, że możliwość produkowania dużych płaci perowskitowych oczywiście istnieje, ale klienci chcą od razu po sto tysięcy metrów kwadratowych kupować, a tyle spółka szybko nie wyprodukuje, więc klienci rezygnują.
Mieliśmy tutaj firmy, które przychodziły, duże, tylko że one, ich interesowały wolumeny sto tysięcy, dwieście tysięcy metrów kwadratowych naszych ogniw. Nasza fabryka tyle nie przerobi. Ja bym musiała to kilka lat produkować, żeby dostarczyć, a takie terminy są dla nich nieinteresujące, więc oni wolą przyjść za trzy lata, jak skończy budować dużą fabrykę i wtedy ten produkt odebrać. To
Ta spółka to po prostu ofiara własnego sukcesu. Nikt nie chce tysiąca, pięciu tysięcy czy dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych perowskitów. Każda firma chce od razu setek tysięcy metrów kwadratowych i nie ma innej opcji. Z jakiegoś powodu nie ma mowy o klientach, którzy chcieliby pokryć perowskitami mniejsze konstrukcje.
Jest to innowacyjna technologia.
Jest to absolutna rewolucja.
Jest efekt wow.
Imponujący postęp pani Olgi i, i zespołu.
Duża przyszłość przed tą technologią.
Oby tak dalej.
Może Żabka czy Rossmann są niepoważne, albo po prostu nie znają się na biznesie, bo testowali te perowskity w pojedynczych sklepach. Ale może to i lepiej, bo gdyby chcieli od razu kupić miliony cenówek, no to byłby ten sam problem. Zatem na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, okazało się, że fabryka, którą zbudowali w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jest zbyt mała.
Dokładnie jakieś dziesięć razy zbyt mała i przez to nie można komercjalizować ogniw perowskitowych do zastosowania na budynkach. Z jakiegoś na pewno bardzo ważnego powodu w istniejącej fabryce nie da się już zbudować dwóch, trzech czy pięciu takich samych linii produkcyjnych. Pani Olga w jednym z wywiadów y, mówiła także, że przez małą produkcję mają wysokie koszty zakupu półproduktów, no bo nie mają rabatów. Dlatego tym bardziej jest potrzebna taka duża fabryka. Część drobnych inwestorów była rozczarowanych tym, że przed debiutem słyszeli co innego niż po debiucie. Rynek spodziewał się dużo lepszych wiadomości, przez to cena akcji podążała w dół. Niejaki pan January rozzłościł się bardzo w związku z utratą części kapitału i zaczął domagać się od spółki odszkodowania. Wycenił swoje giełdowe straty na akcjach Saule Technologies na ponad dwa miliony czterysta tysięcy złotych, plus ponad trzy miliony trzysta tysięcy straciła firma, w której był w zarządzie. Biedaczek uwierzył, że perowskity uczynią go bardzo szybko bardzo bogatym. Tak jak zrozumiał w internecie, nie mógł pogodzić się z tym, że zamiast fotowoltaiki na budynkach spółka produkuje tylko elektroniczne cenówki sklepowe. Niestety dla niego przedsądowe wezwania do zapłaty nie pomogły i Saule Technologies nie oddało mu straconych pieniędzy. Pozostaje nam życzyć panu Januaremu, żeby mniej wierzył dziennikarzom i celebrytom, a więcej starał się myśleć samodzielnie.
Jestem ofiarą manipulacji prasowej, a w ogóle to, co się w tym kraju dzisiaj wyrabia, to jest normalne szambo, gówno i w ogóle.
Większość inwestorów okazała się być jednak bardziej cierpliwa. Zakładano, że duże sieci handlowe nie podejmują ważnych decyzji z dnia na dzień i negocjowanie lukratywnych kontraktów na elektroniczne cenówki musi potrwać. Wierzono, że nadchodzący dwa tysiące dwudziesty trzeci rok musi być znacznie lepszy, no tym bardziej, że spółka podkreślała, że intensyfikuje pracę nad produkcją tych elektronicznych etykiet. No tylko, że pojawił się problem. Przychody w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniosły około jeden przecinek cztery miliona złotych, czyli spadło około dwadzieścia procent w stosunku do tragicznego roku poprzedniego. Strata na działalności operacyjnej wyniosła dwadzieścia pięć milionów złotych.
Ja nie ukrywam rozczarowania. Panie, to gotówka miała być.
Jak to się w ogóle mogło stać, że pomimo rewolucyjnej technologii, wielu zadeklarowanych klientów, niewielkie przychody cały czas spadają? W raporcie zamiast jakiegokolwiek wytłumaczenia napisano, że wyniki są zgodne z oczekiwaniami zarządu. No chyba jednak nie są, skoro spółka musi ciągle szukać inwestorów i miała problemy z terminową obsługą zadłużenia.
Chętnie poznałbym przyszłe oczekiwania zarządu, gdybym jakieś prognozy znalazł. Niestety takowych nie ma, przez co można teraz wmówić inwestorom wszystko. Polityka informacyjna spółki tylko z pozoru jest otwarta i klarowna. Jeśli chodzi o konkrety, no nie sposób dowiedzieć się podstawowych informacji. Na przykład nie wiadomo, ile ta nowa fabryka miałaby kosztować, ile spółka chce od tego inwestora pozyskać. Nie wiemy, jak przebiegają, na jakim etapie są negocjacje z Żabką, z Rossmannem, Orlenem. W raportach już nie ma żadnej wzmianki o tych firmach. Inwestor wszystkiego musi się domyślać i najlepiej to ma siedzieć cicho i dokupywać kolejne akcje. Znany jest już raport za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i widzimy, że sprzedaż cały czas spada. Przychody to trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych, a koszty działalności operacyjnej to prawie dziewięć milionów złotych. Ktoś, kto planował całe to przedsięwzięcie, się musiał nieźle pierdyknąć w Excelu. Jak na trzy czy cztery lata komercjalizacji rzekomo gotowej technologii, która jest przełomowa i rewolucyjna, to wyniki finansowe, bym powiedział, są raczej średnie. Ale według zarządu wszystko jest ok, cały czas wszystko idzie zgodnie z planem.
According to plan.
Our daughter will wed.
According to plan.
Our family led deepest poverty.
From the depths of deepest poverty.
Zgodnie z planem idzie też zapewne to, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ogłoszono przegląd opcji strategicznych dotyczących dalszej działalności spółki.
Dobry plan.
W związku z tym giełdowym przeglądem opcji postanowiono znaleźć inwestora strategicznego dla technologii perowskitowej, co może skutkować tym, że spółka po sprzedaży technologii nie będzie prowadziła działalności operacyjnej. Co więcej, według podpisanej umowy pieniądze ze sprzedaży technologii trafią najpierw do mało komu znanej spółki D C dwadzieścia cztery i to ta spółka po pobraniu swojej części ma prawo do ustalenia kolejności dystrybucji tych środków. Czyli ma prawo ustalić, do których akcjonariuszy środki ze sprzedaży technologii w ogóle trafią?
Dla mnie tak jak było ustalone, czterdzieści pięć procent.
Jakie te czterdzieści pięć procent, panie?
Dlaczego ktoś chciałby sprzedać taką genialną technologię? W uzasadnieniu czytamy, że zbudowanie nowej wielkiej fabryki perowskitów zajęłoby kilka lat. Czy to oznacza, że obecnych inwestorów nie stać na to, żeby utrzymać spółkę przez kilka lat? Wiedząc, że Saule Technologies generuje rocznie dziesiątki milionów złotych strat, może to być prawda. Drobni akcjonariusze muszą się zastanowić, ile będzie warta Saule Technologies po sprzedaniu technologii perowskitowej zewnętrznemu podmiotowi. Nikt nie wie, ile jest warta ta technologia, którą posiada spółka i czy kwota uzyskana z jej sprzedaży wystarczy na pokrycie ponad siedemnastomilionowego zadłużenia.
Jaki
Proszę pani, jaki dług, jaki dług? Przecież ja żem, kuźwa, od nikogo nic nie pożyczał.
Jest jeszcze jedna kwestia. Mianowicie Saule Technologies otrzymuje co roku niemałe wsparcie od państwa na te perowskity. Razem to będzie już jakieś kilkadziesiąt milionów złotych. W materiale na kanale Zero usłyszeliśmy rozczulającą panią Olgę, która mówi, że nowa, większa fabryka może powstać właściwie gdziekolwiek na świecie.
Żeby to zbudować
Chcesz ją budować w Polsce i szukasz polskiego inwestora, czy
gdziekolwiek.
To oczywiste, że przedsiębiorcy szukają jak największych zysków, ale może czas, żeby ten kraj z kartonu stawiał większe wymagania przy wypłacaniu środków. Być może polski podatnik zapłacił za technologię, która będzie przynosić zyski za granicą. I może się tak stać, że drobni polscy inwestorzy zostaną z nic nie wartą spółką, która po sprzedaży technologii nie będzie prowadziła żadnej działalności operacyjnej. Jeżeli ciągle zastanawiacie się, dlaczego Saule Technologies o niewielkich przychodach i gigantycznych stratach jest wyceniana na setki milionów złotych i dlaczego tyle ludzi rzuciło się na ich akcje, to trochę Wam podpowiem. Otóż różni celebryci podchwycili temat perowskitów i zaczęli je mocno promować.
Nie, bo oni wiedzą, że jest taka Olga Malinkiewicz i wiedzą, że ona ma pod pachą ten panel słoneczny, tak?
Tak.
I że właściwie Polska mogła być takim panelem słonecznym.
O perowskitach zaczęto wszędzie rozmawiać, no i przedostały się do powszechnej świadomości. Dziennikarze prześcigali się w chwaleniu tej spółki, wierząc, że podbije świat.
Czeka nas energetyczna rewolucja. Wszystko za sprawą wynalazku Polki, Olgi Malinkiewicz. Znalazła ona sposób na produkcję tanich ogniw perowskitowych.
Z tego tekstu dowiadujemy się jednak, że podbija Lublin i to tak, że nikt tego w Lublinie nie wie. Temat jest tym bardziej atrakcyjny, że przecież ogniwa perowskitowe mają ratować planetę. Mamy więc do czynienia z naukowym konsensusem.
Planeta pali, panie redaktorze. Znaczy, jeżeli ktoś tego nie rozumie, że jeżeli nie zrobimy nic, to za chwilę będziemy się bić o wodę i że planeta się skończy, no to
Tutaj widzimy ciężarówki napędzane, przynajmniej częściowo, jak rozumiem, perowskitami. Jestem ciekaw, jaki ułamek promila energii pozyskiwałaby ta ciężarówka z tego perowskita, nawet przy założeniu jego stuprocentowej sprawności. Mam nadzieję, że to zdjęcie to tylko efekt takiego szalonego marketingowca, który nie ma za bardzo pojęcia o technice. Saule w każdym swoim raporcie podkreśla zdobycie kolejnych patentów, starając się uwiarygodnić swój biznes. Inwestorzy w Polsce zapominają często jednak, że patent nie jest dowodem tego, czy dana technologia działa, czy nie. Urzędnik patentowy nie testuje wynalazku, sprawdza tylko obowiązujący stan prawny i to, czy na dany pomysł już wcześniej nikt nie wpadł.
Wynalazłem nowy wynalazek amerykański.
Chyba tylko dziennik Forsal kropka p l odważył się opublikować tekst w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, który podnosi rękę na doskonały perowskit. Czy zatem perowskity nie nadają się do pozyskiwania energii ze światła? Tego nie powiedziałem. Dość łatwo znalazłem artykuły i to w polskim internecie, w którym czytamy, że chińscy naukowcy no, posuwają tą technologię dość mocno do przodu.
Mamy tutaj też ambitne rozwiązania z U S A. Ci z Was, którzy oglądają treści na moim kanale, no, wiedzą, że mam doświadczenie w analizowaniu tak zwanych innowacyjnych spółek. Za każdym razem w takiej innowacyjnej spółce było tak, że gdy pojawiały się problemy ze sprzedażą, to zarząd tej spółki nie był do końca szczery i nie informował o jakimś aspekcie wynalazku, który czyni go bezużytecznym.
Po pokoju lata mucha, łapię ją, wkładam do tego wibratora i wibruje.
W mojej ocenie mało prawdopodobne jest, że po debiucie na newconnect nagle nikt nie chce montować paneli perowskitowych na zwykłych budynkach i wszyscy od razu potrzebują nie mniej niż sto tysięcy metrów kwadratowych i to na już. Dane finansowe no, nie wskazują na choćby minimalne zainteresowanie tymi panelami. <clears throat> Wiem, że to, co mówię, jest dla niektórych oburzające, bo przecież wszyscy mówią, że to taka super technologia,
Karta Zielonej Transformacji to jest swego rodzaju manifest moralny, taki cyrograf z zielonym diabłem, która ma na celu promowanie właśnie zachowań proekologicznych.
ale myślę, że jest coś, czym zarząd spółki się nie chce pochwalić. To jest to coś, co sprawia, że nadal w mojej lokalnej żabce mam papierowe etykiety. Czyżby model sprzedaży try and buy, ym, to po prostu zamienił się na try and go away. Może to nadszedł czas, żeby ktoś zaczął spółce zadawać trudne pytania.
Jak ty widzisz przyszłość?
Jak zwykle pozytywnie bardzo.